Znajdujemy się w Chao Anouvong Park. O ile dobrze to wymówiłem, zapewne nie. Eee, nazwa parku wywodzi się właśnie od e, imienia ostatniego monarchy e, Królestwa Laosu. Tam jest jego pomnik. Podejdziemy i powiemy coś więcej. A tutaj jest piękna fontanna. Eee, park jest super zachowany, nie? Dużo roślinności, palemki. Podoba nam się. Chao Anouvong, tak się nazywa właśnie ostatni monarcha laotański, który poprowadził powstanie przeciwko, przeciwko Syjamowi. I jego y, ręka wskazuje kierunek ataku, czyli za Mekong. Ines zrobiła przebitki, pewnie już je widzieliście.
Ignacy? Czemu ty tak bardzo lubisz schody?
Od nazwy tego króla jest też nazwa parku, Chao Anouvong Park. I w tym parku jest, jest to główne miejsce rekreacji w stolicy. Jest siłka na zewnątrz, e, ludzie uprawiają różne grupowe sporty, jeżdżą na rowerze. Życie tutaj tętni.
Wchodzą po schodach.
Ludzie wchodzą po schodach nawet. Zarówno tutaj i w Tajlandii, i chyba w całym regionie e, ścieki kanalizacyjne, deszczówka i różne takie dziwne rzeczy są osłonięte właśnie takimi płytami z dziurami. Nie wiem, czy to rewizja, czy żeby też spływało. I Ignacy umiłował sobie te miejsca i chętnie wkłada w nie ręce, aczkolwiek nie pozwalamy mu. No i tutaj w ramach zabawy mama pozwala mu jedynie włożyć stopy do karaluchów, żeby karaluchy powąchały sobie jego stopy. No ale rąk nie, bo to obrzydliwe. Aczkolwiek chłopak by tam całą łapę włożył po ramię, nie wiedząc, co tam się znajduje. Świrusek mały nasz. No, chyba płynie teraz tam woda, ale no są też gorsze rzeczy, które tam płyną czasami. Ignacy! Czy ty przynosiłeś właśnie nam paczkę po papierosach? Śmieciarzu mały? Oj! Mama ma zajarać szluga.
Trzeba wyrzucić, wiesz?
No to, to jest wada Azji, że tutaj troszeczkę śmiecą, wiecie? I właśnie Ignacy przyniósł nam paczuszkę po papierosach. Eee, no.
Jesteś wspaniały synek, że sprzątasz.
Tak, super. Tylko nie zbieraj żadnych innych zużytych takich dziwnych rzeczy e, w parku, co czasem się <laughs> znajdują. Czysta paczka po fajkach jeszcze okej.
To później, wiesz? To jest później.
Patrzcie, przy samym zaraszaczu usiedliśmy. Mam nadzieję, że nie mają y, po zachodzie tego podlewania włączonego, bo będziemy uciekać szybko.
Masz wodę?
O, Ignacy ma wodę i w ogóle Ignacy ma fazę, że go stawiamy gdzieś i on biegnie dwadzieścia metrów od nas i dopiero wtedy zaczyna się bawić. Jakby, no, wali dzidę przed siebie. I tym razem też tak zrobił, ale już się wrócił, bo znalazł paj- paczkę po fajkach i chciał się pochwalić, co ma.
Brawo! Nie ma. Nie ma baby.
Nie ma baby.
Nie ma, no, nie ma. Baby nie ma. Gdzie jest baba? Ba, ba? Nie ma. A ja, a ja piesek, a ja. Chodź tutaj do tego pieska.
Smok?
A ja.
Tata jest, no. A patrz, jaki piesek ładny.
O, nie bój się.
Mm.
Bye bye.
Zachód słońca nad Mekongiem. Jesteśmy na night markecie w parku. Eee, powiem wam, że jak na razie tutaj są same ciuszki i nic autentycznego, nie? Raczej taki rynek zwykły.
Wszystko to samo co w Tajlandii.
Tak, ale ceny są nawet spoko, bo spodnie w słonie za siedem złotych chyba, tak? Ale... I nie ma tutaj jedzenia, jedzenie jest dopiero obok. Ale Ines mówi, że mieli jedni kokosa, nie? No i turystycznie uderzyli konkretnie, bo cena za kokosa to
Dwa dolary.
dwa dolary za kokosa. E, no nie jest to mało, muszę wam przyznać, jak na Azję. Ale wystarczy, że kilku kupi.
W Krangu płaciliśmy dwa złota, nie?
Dwa złote? Chyba taniej nawet.
dwadzieścia.
No nie, no bardzo. Złoty dwadzieścia na, najtaniej płaciliśmy za kokosa chyba.
Ale to nie, nie tu, nie teraz.
No w Azji, na, w Tajlandii. Ryneczek nie jest zbyt autentyczny, same ciuszki niestety, takie typowe mówią, chińszczyzna, nie?
Znowuż będziemy raczyli się pyszną rybką, tak jak na Phuket jedliśmy prawie codziennie, nie? Tutaj jest nieco droższa, cena wyświetli się gdzieś tutaj. Eee, jak na razie są takie wrażenia, że ludzie nie są aż tak gościnni jak w Tajlandii, jakby trochę jakby nie chcieli nas <laughs> obsługiwać, nie chcieliby z nami gadać. Może też przez tą e, barierę, że po angielsku bardzo mało gadają i...
Ale mam wrażenie, że tutaj mówią więcej po angielsku niż w Tajlandii.
No nie wiem, ale jakby jest taka... Tak obojętnie do nas podchodzą i nie ma tego uśmiechu w Laosie. Ale może dlatego, że to jest stolica, wiecie, jak to jest w stolicach, nie? Ludzie trochę inaczej żyją. Ale to na razie tylko małe pierwsze wrażenie i tak jest super. Ryba wygląda przepysznie, jest ogromna. E, będziemy zaraz próbować. A i mamy tylko pałeczki, nie ma widelców. Będzie, cię... Będzie ciężko wybierać tą rybę, wiecie, tak żeby ości nie wybrać, ale spróbujemy. Tak się robi trzcinę cukrową. Wyciskarka i jadą. Niektórzy co oszczędniejsi trzciniarze wyciskają jedną trzcinę dwa lub nawet trzy razy. Przynajmniej w Maroko tak widzieliśmy i w Indonezji. Tutaj tak o na pałkę jeden raz. Bo z tego jeszcze można by wyżymnąć sporo zapewne. No dobra, my skończyliśmy naszą rybkę, ale chcieliśmy się podzielić z wami naszą recenzją. To jest market żywieniowy między night marketem z ubrankami a hotelem Amari. Jedliśmy tutaj rybę. Ale niestety, jak się okazało, była to ryba taka odgrzewana. I pierwsza połowa, ta co była z wierzchu, była w-, w-, znośnie ciepła, nie?
Ale też nie była gorąca.
Nie była gorąca, była znośnie ciepła, czyli taka ryba, która przygotowana była załóżmy dwie godziny temu, jest odgrzewana. No i jak już odwróciliśmy rybę, żeby objeść ją z drugiej strony, to była zimna. A przyjemność z jedzenia gorącej ryby to dziesięć na dziesięć, a z zimnej ryby dwa na dziesięć. Mimo że produkt był dobry i no smaczny, to jednak zimna ryba to tak jak zimne naleśniki. Yy, no nie wiem, to już nie jest to samo. Nie, Ignacy? Ignacy zje wszystko, więc jemu to wszystko jedno. Ga! E, ale nie, no średnia, także nie polecam. Nie polecam, idźcie gdzie indziej. E, odgrzewana ryba z grilla to nie jest to. No i kosztowała drożej niż na Phuket, czyli dwadzieścia siedem złotych za taką rybkę. Na Phuket było dwadzieścia jeden, nie?
Albo dwa.
Mamy tutaj soczek z I ryż z seafoodem. Zobaczcie, nawet jest ośmiorniczka mała chyba, nie wiem, ośmiorniczki kawałek. Hmm, dobra. Wbiliśmy do jakiegoś tam D-Marta, taki większy sklepik. Eee, taki supermarkecik większy, znaczy mały w sumie, ale, ale trochę większy. I ceny są, no tak jak w tym Big C wczoraj, yy, nie za tanio, nie? Tak ze sto trzydzieści procent cen, gdzie więcej?
No jest drożej niż w Tajlandii, dużo.
No dużo, nie, no tak ze sto pięćdziesiąt procent ceny, tak.
No chociażby Red Bull, nie? Red Bull złoty dwadzieścia, nawet taniej y, troszeczkę y, w Tajlandii, a tutaj złoty osiemdziesiąt.
No o połowę drożej niektóre rzeczy. To co my akurat bierzemy sobie często, to o połowę drożej.
Pączki, słuchajcie, takie wiecie, zwykłe, malutkie pączusie, jak widzieliście u nas na nagraniach.
Na night markecie.
Na night markecie w Tajlandii kosztowały no złoty dwadzieścia.
Złotówkę, złot, czasem złotówkę nawet.
Złoty dwadzieścia już liczmy, bo tak, tak, tak większość cen e, się klasowała, a teraz e, tutaj dwa siedemdziesiąt.
No.
Słuchajcie, zwykły malutki pączuś taki.
No. Tak, to jest dwa i pół raza tyle około, załóżmy. No, Laos, widać, że tutaj łańcuchy dostaw są na pewno cięższe, bo jest to w głąb kontynentu.
Ale to jest dziwne, bo ja czytałam, że Laos jest tańszy od Tajlandii, to sporo.
O, no ale...
Może nie Vientian, ale...
No Vientian na pewno nie.
Ale ten Bangkok nie był jakoś dużo droższy od reszty.
Chociaż dań, ale dania obiadowe są w spoko cenach, bo można zjeść za, z poniżej dyszki, poniżej dyszki spokojnie można zjeść jakiś seafood z czymś.
Zależy.
Eee, ale no takie zakupy, a jeszcze z czym jest lipa? Że na night markecie na przykład nie ma cen. Wszystko trzeba pytać. No dobra, no tak trzydzieści procent rzeczy ma ceny, albo nawet, może nawet mniej niż trzydzieści.
Tak. Idź trochę szybciej.
Mniej niż trzydzieści procent ma cen.
E, tak, a słuchajcie, o soki się pani pytałam, po ile są soki, ona mówi, że po trzydzieści tysięcy, nie? Po czym, e, po czym ten Marcin zamawia mango, a ona mówi, że trzydzieści pięć tysięcy. I się okazało, że tylko jabłko, e, passion fruit i coś jeszcze chyba było po trzydzieści, a cała reszta już w innych cenach.
No. No, e, no ale i tak Laos jest e, na razie fajnie, super. Jest tak, e, jak Ines powiedziała, że się czuje jak na wsi trochę, bo tu jest tak, że są takie wypięk-, wypiększone witryny gdzieniegdzie, że widać, że no rzadko, widać, że ktoś dofinansował i jest tak po zachodniemu, wiecie, że ocieka złote, ocieka złotem, a większość to takie prowincyjne budynki zniszczone, trochę śmieci na ziemi.
No nie wiem. Ale rzadko, mało kiedy. Ale mało. Bardzo dużo śmieci na ziemi.
No, no śmieci na ziemi jest sporo. Tak prowincyjnie ogólnie, mimo że stolica.
Tak.
To w Luang Prabang w ogóle będzie się działo hardkorowo. A jutro spróbujemy pojechać autobusem.
E, do takiego miejsca z posągami Buddy. Ale to zobaczycie pewnie w kolejnym odcinku, a może w tym samym? Nie wiem. Chyba w kolejnym, bo ten odcinek będzie full przeładowany. Kontynuujemy zakupki, jakieś chipsy kupimy. Już jesteśmy po obiedzie. I siema. Rebus, znajdź błąd w napisie. Restaurant. Mama, zabrać cię do restauracji? Nie? Ale and bar? No.
Dobrze, że bar chociaż dobrze napisali.
Ignacy rzuca. Ignacy pod restaura, restaurant rzuca beatboxem.
No, zacznij.
E, jesteśmy w lodziarni. To jest taka sieciówka, która była chyba wszędzie, e, gdzie byliśmy praktycznie. I mają takie oto lody, mango i czekolada. Z- dosyć duże, takie śmietankowe.
Już, już.
Koszt takich lodów to ile? Złoty osiemdziesiąt jakieś. Nie, sorry, trzy sześćdziesiąt. trzy sześćdziesiąt za sztukę.
Oddaj.
Dobra, i powiemy wam jaki, powiemy wam jaki świat jest mały.
No dobra, moje.
Albo najpierw jakie lody, Ines?
Twoje lepsze.
Tak, myślałem.
Um,
Czekolada zawsze jest dobra.
wyobraźcie sobie, wczoraj jechaliśmy w pociągu z panem. Mm, jechał po prostu obok nas ym, na siedzeniach i tam zagadywał, pokazywał tą, tą książeczkę, którą malował.
Tak, te rysunki, pamiętnik jego, to był pan z Chin.
Tak. I skąd wiesz?
Tak.
No yy, i ten, i spotkaliśmy go dzisiaj na, na, na Night Markecie. Yy, I słuchajcie, no Vientian, więc stolica Laosu. Małe miasto nie jest.
Night Markecie, który jest dwa kilometry od nas, więc no...
Mm, a teraz idziemy. Już idziemy powoli w stronę domu.
Też takimi bezdrożami, trochę jakimiś uliczkami mniejszymi.
I spotkaliśmy państwa, z którymi wczoraj gadaliśmy, bo jechaliśmy jednym busikiem z e, dworca e, kolejowego. I tam e, rozmawialiśmy z nimi potem, bo pan kupował też karty i się pytali, e, bo nie mieli ani hajsu, ani internetu i wiecie, co tam, co, co, co mają zrobić i tak dalej. Gadaliśmy chwilę z nimi wczoraj. I pan mówił wczoraj do nas chyba po polsku mm, dziękuję, a dzisiaj krzyczał do nas dzień dobry.
Dziękuję. No, dzisiaj go spotkaliśmy też gdzieś tu na bezdrożach Vientianu.
Nie Polak.
Nie Polak, jakiś taki U K albo U S, nie wiem, coś takiego. Także świat jest mały, Vientian jest mały i jak jesteście dobrymi zwiedzaczami, to w dwa dni zobaczycie najważniejsze atrakcje. W dwa dni spokojnie zobaczycie najważniejsze atrakcje. Jak chcecie tak się podelektować miejscami bardziej, e, potułać, to trzy dni.
I warto, jak chcecie na szybko to zrobić, to oczywiście wiadomo, warto wziąć na przykład taksówkę na cały dzień, wypożyczyć pana do usług na cały dzień, albo tuk-tuka na cały dzień. My mamy trochę czasu, to nie śpieszymy się, jutro weźmiemy autobus za dolara, dojedziemy.
Mamy bardzo dużo czasu tutaj.
No ale wiesz, zawsze można gdzieś w góry pojechać na jakieś naturę, nie? Też poza Vientian. Dobra, jemy lody. Ignacowi smakują czy nie? E, to była to krótka historia, jaki świat jest mały. Jakbyście chcieli przywitać się w języku laotańskim, to trzeba powiedzieć sabaidi. A żeby podziękować, kopjai. Warto znać kilka...
Sab Sabajdaj? Czy Sabajdi?
Sab... Sabaidi chyba. Warto znać kilka zwrotów, żeby, no tak, wiecie, po, po przyjacielsku się przywitać, podziękować, a nie tak tylko thank you, thank you. E, I ciekawostka, byłem w toalecie, mm, no i po użyciu toalety warto umyć ręce. Zawsze to robię, tak jak większość z was zapewne. E, I nie było tam zlewu ani kranu, był prysznic, tak jak w hotelach, taki z podgrzewaczem. I odkręciłem ten prysznic, nic z niego nie leciało, tylko coś po wężu zaczęło ciec. No i był też taki szlauf na podłodze. No i było trzeba wziąć tego szlaufa, jakoś w miarę higienicznie podnieść, odkręcić jak na ogrodzie, nie? Jak u was na ogrodzie szlaufa. I jakoś umyć nad kiblem ręce. Eee, nie wiem, chyba bardziej higieniczne by było jednak nie myć tych rąk niż umyć tym szlaufem. Ale mimo, że jesteśmy w takim zachodnim miejscu, zachodnim, tak wyglądającym zachodnio, bo to jest taka sieciówka, e, wiecie, z lodami, a po kiblu widać, że jest się w Laosie, w takim bardziej dzikim miejscu i no nie da się umyć rąk nawet.
Ale polecajka, lody bardzo dobre.
No za trzy sześćdziesiąt takie naprawdę spoko, jak z maka trochę, tylko że dwa razy większe.
Trochę lepsze mi się wydaje.
Jak małe lody z maka, ale dwa razy większe. Lepsze nie, bo sosik jest taki mniej... Karmelowy sosik z maka albo czekoladowy jest lepszy niż tutaj. No. Dziękuję za uwagę, drodzy widzowie. Dobranoc. Tany, tany, Ignacy, nie? Ignacy tańczy do naszej muzyczki wejściowej. Tany, tany, tany.
Siemka.
Pomachaj mamie.
I jest jeziorkiem, w którym można sobie krótką i spicy
Hej, hej, mama. Hej, hej, mama.
Muzyczka już się skończyła, Ignacy jeszcze tańczy. Ale Ignacy jest prawdziwym superfanem.
No, niestety dżungla wczoraj mnie trochę dojechała.
Pierwszy telewizor ze Smart T V, gdzie można YouTube'a obejrzeć.
<clears throat> Straciłem głos.
I nie uwierzycie, w Laosie.
No.
Ignacy, pomachaj, pomachaj tacie w telewizorze.
Także dzisiaj Ines przyjmuje na
Pomachaj tacie. Pomachaj. Ja uderzyłem w dzwoneczek, teraz wy zaznaczcie przycisk subskrybuj i kliknijcie dzwoneczek, to nie przegapicie żadnych naszych treści.